Te talenty z dzisiejszej Ewangelii troszeczkę wprowadzają nas w błąd. Samo słowo troszeczkę nas wprowadza w błąd, ponieważ słowo talenty w języku polskim jest kojarzone z pewnymi naszymi konkretnymi predyspozycjami, jakimiś zdolnościami, które mamy do wykonywania różnych czynności. Jeden jest utalentowany na przykład w malarstwie, inny może być utalentowany muzycznie, ktoś inny jest utalentowany językowo i tak w taki sposób rozumiemy te talenty. Natomiast tutaj to słowo talent bardzo konkretnie odnosi się do bardzo gigantycznej wręcz wartości finansowej. Czy jeden talent to są 34 kg złota. <clears throat> Więc kiedy mówimy o tym człowieku, który oddaje, tym bogaczu, który swoim sługom daje właśnie te talenty, to nie chodzi o to, że on im teraz rozdaje jakieś swoje farbki, skrzypce czy jakieś inne rzeczy, które są jego pasją, na których się dobrze zna i teraz mówi: słuchajcie, rozporządzajcie sobie tym, tylko on oddaje cały swój majątek i ten najmniejszy talent, znaczy ten najmniejszy podarunek, ten jeden talent, który dostaje ten ostatni sługa, no to brzmi, że to tylko jeden talent, ale kiedy sobie przełożymy to na konkretną wartość, że to są 34 kg złota, no to on dostał gigantyczną sumę do dyspozycji, mógł sobie tym zarządzać. Więc to jest, myślę, pierwsza bardzo ważna rzecz, bardzo ważna sprawa z tego dzisiejszego słowa. Druga ważna sprawa jest taka, że zobaczcie, ten człowiek właśnie daje swój majątek. Nie? To nie jest tak, że on oddał coś tam po prostu. On oddał do dyspozycji swój majątek, swoim majątkiem się podzielił. Więc ten człowiek nie bierze tutaj, nie traktuje swoich sług tak po prostu jako sługi, ale dzieli się też pewnym zaufaniem. On daje wszystko to, co ma. On liczy się jakby z tym, że ci słudzy mogą stracić wszystko i on wróci i naprawdę zostanie z niczym. To nie jest tak, że on tutaj też oczekuje konkretnej sumy zarobku, jakiegoś zysku. I na to jest trzecia myśl z tej Ewangelii, jak on rozlicza tych sług, nie? Kiedy oni przychodzą i mówią, ten, który dostał 5 talentów, zyskał drugie 5, co on słyszy od Pana? Dobrze, sługo dobry i wierny, byłeś wierny w rzeczach niewielu. To zobaczcie, wcale nie oznacza, że ten człowiek wykonał świetnie swoją misję. Byłeś wierny w rzeczach niewielu. Więc prawdopodobnie 90% okazji, które miałeś, żeby pomnożyć ten majątek, przegapiłeś albo straciłeś z różnych powodów. Wyszło ci niewiele. Pomnożyłeś tylko 5 talentów, a mogłeś pomnożyć, przynieść drugie, kolejne 50 w ogóle, nie? To jest bardzo ważne słowo, które słyszy ten sługa. Byłeś wierny w rzeczach niewielu. Natomiast zobaczcie, z czego Pan rozlicza tego sługę.
Właśnie z tego, że zaryzykował. Zaryzykował w miłości. Ryzyko w miłości, bo on daje wszystko, co ma. Nie? Oddał tak naprawdę im swoją miłość. Nie? I ten człowiek, który przychodzi ostatni, jest nazwany złym i gnuśnym. Gnuśność to jest taka postawa lenistwa, w której obwiniamy innych. Nie? Możemy być gnuśni, no bo my dostaliśmy tak mało, bo ten jest zły. Możemy tak różne rzeczy wyszukiwać i oskarżać się, że właśnie tak kiepsko wygląda nasze życie, bo to wszystkiemu są inni winni. To jest gnuśność. Ten człowiek obrywa nie dlatego, że nie zarobił, tylko dlatego, że nie zaryzykował w miłości, nie dostrzegł tego, że ten Pan zaprosił go do współpracy. I to jest najgorsza obelga dla tego Pana. Nie zauważyłeś tego, że ja chcę z tobą współpracować. I zobaczcie, jak się zaczyna to słowo. Pan mówi, że podobnie jest z Królestwem Niebieskim, jak z pewnym człowiekiem, który mając się udać w podróż, przywołał swoje sługi i przekazał im swój majątek. Tak jest z Królestwem Niebieskim. Pan nie rozliczył, nie mówił tym sługom pierwszym dwóm: dobrze sługo, obrotny i skuteczny, byłeś świetnym biznesmenem, powierzę ci jeszcze więcej. Nie, byłeś dobry i wierny. Zobaczyłeś, że cię kocham i chciałeś zaryzykować dzielenie się tą miłością. To słowo z kilku ostatnich niedziel mówi o królestwie, a kolejna będzie już o królu. Nasz Pan jest królem, Jezus Chrystus, Król Wszechświata, i to jest ten dar, to bogactwo, którym dzieli się Ojciec. Ojciec przekazał nam wszystko, co ma, cały swój majątek. Jego majątkiem jest Jego Syn, jedyny Syn. Oddał go w nasze ręce. I niech Duch Święty przekonuje nam tym darem, że naprawdę dużo zyskaliśmy. Zostaliśmy naprawdę niezwykle obdarowani. I niech Duch Święty przekazuje też nam taką nowinę, ogłasza to w naszych sercach, że zostaliśmy zaproszeni do ogromnej współpracy, że Pan naprawdę chce dzielić się z nami tym, co ma najcenniejszego, całym swoim majątkiem, nie zostawia niczego dla siebie. A to jest jedna chyba z najgorszych pokus, nie? Pokusa Adama i Ewy była taka, że Pan coś przed nimi ukrywa, że Pan nie chce się z nimi dzielić jakąś wiedzą, władzą i tak dalej. Niech Duch Święty nas przekonuje właśnie, że Pan się chce z nami bardzo dzielić i że co więcej oddaje wszystko do naszej dyspozycji, łącznie ze swoim jedynym Synem. Wszystkiego dobrego, dobrej niedzieli, do zobaczenia.